Cześć kochani, temat dnia, jedziemy od razu po karcie, bo, bo że tak powiem, nie chcę tutaj tego zostawiać. I słuchajcie, tematem dnia dzisiaj będzie taki temat, na czym mu zależy, znaczy mu, jej również, tak? Więc moi kochani, najcudowniejsi panowie, jej również. Na czym im, tym waszym kimś zależy, tak? Na tą chwilę, na czym mu albo jej zależy. Dobra, zostawmy to. I moi drodzy, tasujemy sobie karty. Słuchajcie, dzisiaj, no właśnie, z uwagi na to, że ja to robię strasznie na szybko, jak zwykle, poczekajcie. <clears throat> Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie, zrobimy sobie, zrobimy sobie, co my sobie zrobimy? Zrobimy sobie trzy obiekty. <clears throat> Użyjemy do tego kart anielskich i może one też nam, dla nas będą podpowiedzią, dobra? Bo nie przygotowałam się, jak zwykle pojechałam na spontanie. Musicie mnie po prostu tutaj temperować z tym. Magda, wyhamuj i, <laughs> i rób po prostu coś tak, jak należy. Ale u mnie czasami tak po prostu jest. Moi drodzy, będziemy pytać, na czym jej albo jemu zależy. Wybiorę sobie teraz trzy karty anielskie, tak? I będziemy do nich sobie tutaj rozkładać karty. Karta anielska również będzie podpowiedzią dla nas. Na czym jej albo jemu zależy. Ok, karta numer jeden. Nie patrzę, co wyszło. O, sorry, tak położyłam trochę bez sensu, no ale dobra. Dobra, mamy trzy karty. Kochani, jeden, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. W tej kolejności wybieramy sobie to, co Wam pasuje, a ja zaraz zacznę już kłaść karty dla pierwszej grupy, czyli tutaj dla tej, tak? W głowie mamy pytanie, na czym jej albo jemu zależy. Jeśli chodzi o Was oczywiście, czyli tutaj sobie dopowiedzcie też swoje imię. Na czym zależy na przykład Grzegorzowi, jeśli chodzi o mnie, tak? Albo tam Kasi. A ja tasuję karty. Na czym jemu albo jej zależy. No dobra, moi drodzy, jeżeli nie wybraliście, no to tradycyjnie pauza. Ja tutaj sobie odłożę w tej kolejności, żebym się tutaj nie pomyliła. I zaczynamy jedyneczkę. Odkryjemy sobie tego aniołka y, może później i zobaczymy, co nam tutaj wyszło z tarota anielskiego, miłosnego dla Was. I teraz dociągamy karty. Na czym jej albo jemu zależy. Dobra, mamy kartę zakończenia czegoś, ale również kartę przytłoczenia czymś, tak? Dorzucimy sobie jeszcze dwie kolejne, żebym ja tutaj wiedziała, co gadać, tak? Bo po jednej to jest zbyt mało.
Aha. No powiem Wam szczerze tak, ja tu w ogóle widzę, że w tej relacji, w której ewentualnie ktoś z Was się tutaj w tych kartach odnajdzie, jest taka troszeczkę sytuacja, powiedziałabym, bardzo mocnego przytłoczenia, a takiego obciążenia być może myślami, tak? Miecze to są myśli, więc bezdyskusyjnie widać taką sytuację, w której być może pewne sprawy, które rodzą się w Waszej głowie, Was przytłaczają, przygniatają, być może już nie macie na coś siły. Ja mam takie wrażenie, że być może co niektórzy z Was są w takiej relacji z kimś, gdzie to jest taka troszeczkę relacja z uczuciami niedopowiedzianymi, platonicznymi, tak? Gdzieś ktoś z Was fantazjuje o czymś, być może snuje rodze-, różnego rodzaju scenariusze, a być może chciałby czegoś bardzo, tak? Bo jednak ta karta to jest taka karta fantasty, marzyciela, kogoś, kto w pewien sposób, e, słuchajcie, no nie wiem, marzy, chciałby czegoś bardzo, tak? On widzi pewne rzeczy na przykład, albo nawet sami wy, tak? Możecie też być w tej, jakby tutaj w tej akcji, gdzie snujecie różnego rodzaju wizje. Być może z jakichś przyczyn wy nie możecie tego zrealizować, bo zresztą ta karta troszeczkę o tym świadczy, a ta również, ale słuchajcie, nie do końca. Dlatego, że ósemka mieczowa, ona pokazuje taką sytuację, gdzie wy czegoś chcecie i nie widzicie dobrych rozwiązań, nie widzicie możliwości, jak tego dokonać. Myślicie sobie, że nie ma opcji, żeby pójść do przodu. Czujecie, że jesteście w pewien sposób uwiązani do czegoś, tak? Być może stoicie jakby z kulą u nogi. Nie wiecie na przykład, w którą stronę ruszyć i w ogóle jak to zrobić, bo być może uważacie, że coś jest niewykonalne. Ale moi kochani, to może być wykonalne. Dlatego, że karta ósemki mieczy pokazuje tą sytuację, że to jest tylko i wyłącznie wasz lęk, wasze obawy i wasza, bym powiedziała, taka pesymistyczna, pesymistyczne podejście do tematu. Jeżeli jest coś, o czym nie potraficie zapomnieć, brnijcie w to, zróbcie to. Nawet jeżeli coś w tym momencie, w tej relacji jest yy, sytuacją, w której nie możecie ruszyć z miejsca, to moi drodzy, usiądźcie i po prostu wymyślcie plan B, bo być może plan A jest do dupy, tak? I trzeba coś wymyśleć nowego, żeby z tego wybrnąć. Słuchajcie, bardzo często spotykam się z czymś takim, że trafiają do mnie osoby i mówią tak, a no bo jest tak, bo jest tak i teoretycznie nie ma, nie możemy nic z tym zrobić. Nie ma opcji, że się nie ma co z czym zrobić. Zawsze jest jakieś rozwiązanie. A wystarczy odwaga, wystarczy powiedzieć kto jak nie ja, tak, kto jak nie my i ruszyć do przodu. Więc w pytaniu, co, Jakie w ogóle było pytanie? <laughs> Kurczę, zapomniałam z tego wszystkiego. No dobrze, czego on, co on zrobi, tak? Czego on by chciał? Nazwę to tak. No to czego by chciał? No po prostu chciałby znaleźć to rozwiązanie. Ja mam takie właśnie wrażenie, że, że on po prostu jakby stoi w pułapce własnych myśli, boi się coś zrobić, nie widzi tych rozwiązań, ale o was myśli, on o was marzy, on, on snuje różnego rodzaju scenariusze, ta wasza osoba, tak? To, to mam na myśli. Być, być może chciałby jakiegoś pięknego, fajnego związku z wami, ale coś stoi tutaj na przeszkodzie, definitywnie. Coś po prostu sprawia, że on czy ona nie mogą ruszyć z miejsca, bo nie widzą rozwiązania tej sytuacji. Hmm? Eee, proponuję plan B. Zróbcie ten plan B, dlatego że tutaj to wyjście jest. Wy macie szansę na to, żeby się wyzwolić, powiedzmy, z jakiegoś ciasnego klimatu i ruszyć do przodu, tak? Nawet jeżeli wydaje wam się, że, że to już jest, wiecie, pozamiatane, bo, bo nie wiem, bo, bo mamy, każdy ma swoje życie na przykład, tak? Bo, bo nie wiadomo, co teraz zrobić, on mieszka na przykład, nie wiem, pięćset kilometrów ode mnie, no i teraz co? Starzy, no jak to co? No po prostu się pakujemy i zaczynamy wszystko razem, tak? Można tego dokonać, tylko wystarczy po prostu, no nie wiem, ruszenia za głosem serca, ruszenia za tym, czego się naprawdę w życiu pragnie i co daje nam to szczęście. A co podpowiada nam tutaj, moi drodzy, janiołek? No właśnie. I słuchajcie, i mamy tutaj kartę, która właśnie pokazuje taką sytuację, gdzie wy powinniście radować się błogosławieństwem wspólnie spędzonego czasu, tak? A, a więc takiej sytuacji, w której nie powinniście za bardzo jakby zatrzymywać się, bo nie widzicie dobrych rozwiązań, tylko pójść po całości do przodu. To jest dokładnie to, co powiedziałam przed chwilą, tak? Czyli cieszyć się, że takie błogosławieństwo na was spadło, to, że coś tam czujecie, myślicie, czegoś bardzo pragniecie i na razie to tylko pozostaje w waszej głowie, bo boicie wykonać się tego ruchu. Moi drodzy, no hello. Jeżeli czegoś nie zrobicie, no to zostaniecie w miejscu, zostaniecie w tej pozycji. Po co? Życie wam ucieknie i co? E, więc karta anielska podpowiada, wyzwól się z tego, ciesz się tym, tym błogosławieństwem, tak jak jest tutaj wyraźnie napisane, które spadło na ciebie, tu bardziej w tej karcie, gdzie czegoś pragniesz, tak? I spędzaj wspólnie ten czas, rusz do przodu, nie, nie zastanawiaj się nad niczym. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o grupę numer jeden. Dobra. No to teraz dwójeczka. Aha, nie odkrywamy. <laughs> Nie odkrywamy, nie odkrywamy. I zobaczmy, co teraz dla dwójki. Czego on albo ona by chciała. Jedna karta po prostu wyskoczyła z impetem, zostawimy ją.
Okej. Skoro już jedna wyskoczyła, to ją zostawmy. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że tej osobie się ogromnie podobacie. Tutaj jest ogień, tutaj jest chemia, a tu jest taka siła przyciągania, której on albo ona nie potrafią wyhamować, tak? Jesteście kobietą albo też osobą, która strasznie mocno przyciąga jego wzrok, tej waszej osóbki. Nie potrafi od was oderwać oczu. No jest tutaj, posłuchajcie, ogień. Jest ogień. Zobaczmy, co dalej. Mamy również kartę, słuchajcie, jakby zakończenia czegoś, ale zaraz zobaczymy, czy to jest karta jakby e, niemocy, czyli na tej zasadzie, że czegoś nie może z wami wspólnie zrobić, czy to jest taka karta, że chce coś skończyć. Poczekajcie, zaraz zobaczymy. Ach, ja mam takie wrażenie, że on by chciał zawalczyć o was, moi drodzy. Patrząc na całość rozkładu oczywiście, tak, bo jakby skupiam się tutaj teraz na wszystkich kartach. Oczywiście może być taka sytuacja, no tak, dorzuciłam jeszcze kapłana. <clears throat> Może być taka sytuacja, moi drodzy, gdzie e, właściwie no kilka sytuacji, ale pierwsza, która mi się nasunęła, to taka sytuacja, w której to, że wy się ogromnie tej osobie podobacie, tak, jest, jest, jest w was zapatrzona, tutaj jest przeogromna chemia, której on nie jest w stanie, ta osoba, ta osoba wasza wyhamować, ciągnie go, po prostu, wiecie, oczami wodzi za wami po prostu wszędzie. Duża namiętność, która się rodzi, podniecenie, a taki seksualizm również. I moi drodzy, um, tu może być taka sytuacja, gdzie on chciałby definitywnie być może, żeby coś zostało zakończone, tak? Może związane to jest, patrząc na kartę dalsze, z jakąś opcją, żeby zawalczyć o was, żebyście wy być może zakończyli swoje obecne życie i zechcieli na przykład związać się z nim, tak? Bo mamy tutaj kartę walki, mamy konkurencję, którą trzeba zwalczyć i on, ja mam takie wrażenie, jakby był gotowy na to, żeby to zrobić, jakby sprawić, żeby ten konkurent, który być może co koło niektórych z was się kręci, być może jest to jakaś sytuacja męża, zaznaczam, albo żony, no wykasować, tak? To jest taka karta pokazania się, że on chce być tym najlepszym, tym, którego wy wybierzecie, tak? Że to właśnie on zasługuje na to, żeby gdzieś przy was się kręcić, żeby być, tak? To jest również karta zamieszania w jego głowie. Tutaj jakby teraz troszeczkę tworzę wątek numer dwa. Taka sytuacja, w której podobacie mu się cholernie, ale on czuje, że, że w pewien sposób ma duże zamieszanie w głowie, bije się z myślami, tak? Co dalej z tym wszystkim w ogóle zrobić, bo wie o tym, że być może on sam ma żonę albo męża Ta wasza osoba, albo wy nawet, tak? Bo jest karta kapłana. Być może on dążyć będzie chciał do tego, żebyście wy byli razem w stałym związku, ale wie o tym, że żeby to się dokonało, musi o to zawalczyć. I ja mam takie wrażenie, że on chce to zrobić, bo jesteście dla niego bardzo ważni. Bardzo ważni. On tak jakby chciał doprowadzić do tego, żebyście byli razem. Mam takie wrażenie. I wie o tym, że to nie będzie łatwa droga. Na pewno to będzie dosyć ciężka droga, żeby coś definitywnie zakończyć. Być może on czuje, że jesteście w jakimś klimacie, który was za bardzo mm, przygnębia, czy tam powiedzmy przytłacza i chciałby zawalczyć o was. Też tak może, moi drodzy, być. Z tych kart przynajmniej. Ale faktem jest to, że końcowe, końcowa zupełnie karta pokazuje, że jesteście dla, dla niego przeogromnie ważni. Obojętnie jakbyśmy te karty nie czytali, to jednak zawsze karta kapłana daje nam taką sytuację, w której on chciałby, żebyście byli na stałe w życiu tej osoby. No dobra, a co nam powie aniołek tutaj do tego rozkładu? <laughs> Ja pierdzielę. Bratnia dusza. To jest, to jest twoja bratnia dusza. Nie no, wiecie co, sorry, jestem trochę w szoku. Z jakichś pewnych powodów, tak? No dobra, bratnia dusza. Więc to, co tutaj się dzieje w tych kartach, to, że on chyba raczej na pewno chciałby zawalczyć o was, żeby być z wami, żeby się z wami połączyć, żeby zlikwidować konkurencję. To wynika tylko i wyłącznie z tego, że facet, o którym pomyślałyście, drogie panie, czy też tudzież kobieta, o której pomyślałyście, jest waszą bratnią duszą. To się właśnie z tego bierze. I dlatego być może tak fajnie się czujecie. I być może dlatego on albo ona chce o to wszystko tak bardzo zawalczyć, pomimo tego, że może być ciężko. O matko. Dobra, zwijamy te karty. No i przechodzimy do trójki. Zaraz przetasujemy kartę dla trójek. Czego on albo ona, o którym myślicie, będzie chciał. Z czego ona albo on chce od was. Dobrze, <clears throat> no to więc czego on albo ona od was będzie chciał? Albo już chce, tak? Mm. No mamy tutaj kartę zauroczenia, mamy kartę zakochania, są motylki w brzuchu. No i świetnie. Mamy kartę łutu szczęścia, tak jakby coś fajnego zaczęło się toczyć, kręcić wokół was. To bo karta koła fortuny dokładnie to pokazuje, tak? Czyli taką sytuację, w której zaczyna coś się kręcić, zaczyna coś przyspieszać, zaczyna się toczyć, tak? Jest nam z tym fajnie, jest nam z tym dobrze, uczucia się pojawiły, no więc to wszystko zaczyna się fajnie obracać, nazwę to tak.
Karta karmiczna od razu dodam, więc całkiem możliwe, że też tu pojawia się taka relacja właśnie wątku um, karmicznego. Być może to jest nawet ktoś, z kim już kiedyś coś razem wspólnie zrobiliście, być może nawet się rozstaliście, tak? No i historia zatoczyła kręg i znowu jesteście razem, tak? To tylko tak nadmienię, bo czasami też i tak jest. No i ostatnia karta. Strategiczne podejście do wszystkiego. Słuchajcie, no tak jakby tutaj w tej relacji ten ktoś chciał y, faktycznie przywrócić coś, wrócić do was, być może rozkręcić, być może obrać jakieś mm, strategiczne myślenie, tak? Poważne myślenie tutaj, jeżeli chodzi o waszą relację, bo y, Król Mieczowy to jest zawsze genialny strateg. On musi mieć plan, on musi wiedzieć, co zrobić, żeby być może to wszystko pięknie się potoczyło, tak? Bo tutaj no, mamy tę kartę niewątpliwie tego koła. Dokładam Wam jeszcze jedną, bo byłam ciekawa. Macie kartę gwiazdy, to jest więc karta spełnienia marzeń. Być może on będzie myślał nad tym, jak te marzenia spełnić, żeby zrobić to z głową, żeby nie zrobić tego na wariata, po prostu po, wiecie, po jakiejś tam najcieńszej linii oporu, tylko naprawdę zrobić coś takiego z, z takim no, większym rozmachem, żeby to się udało. E, więc, a gwiazda zresztą to też jest karta karmiczna, tutaj również mówię o sytuacjach bratnich dusz, moi drodzy, więc być może mu się cholernie podobacie, bo to jest karta olśnienia, to jest karta czegoś, gdzie my jesteśmy zapatrzeni wręcz w drugą osobę. I całkiem możliwe, że on te marzenia o was chce spełnić, tak? Ta osóbka wasza. I potrzebuje tak naprawdę uruchomić myślenie, jak tego dokonać, jak zrobić, żeby, żeby to marzenie się właśnie spełniło. Mam takie poczucie, takie wrażenie, patrząc na te karty. A co nam mówi aniołek do kompletu? No tak, dawanie innym znać. Jak tylko ujawnisz swoje najskrytsze potrzeby, wasza więź się umocni. No więc cóż, być może ten ktoś jest zakochany, być może ten ktoś coś czuje, być może ten ktoś coś planuje, być może jest olśniony wami, być może chce, żeby coś się udało. Być może myśli, jak to zrobić, a aniołki podpowiadają. Ujawnij to, co chcesz. Tak? Ujawnij to, swoje najskrytsze potrzeby. I dzięki temu, że będziesz o tym mówił, będziesz to pokazywał, to ta więź wasza, moi drodzy, ma szansę się umocnić. E, powiem wam, że nie ma to jak mówienie sobie o tym, co się czuje, o tym, co się myśli. To strasznie mocno nakręca, ale też powoduje to, że bardziej się do siebie zbliżamy, poznajemy, jeżeli to jest jakiś tam, powiedzmy, świeży związek, świeża, świeża relacja. I niesamowicie po prostu zbliża ludzi do siebie. Więc zalecam i polecam okazywanie sobie tych uczuć i przekazywanie sobie tego, co czujemy i myślimy przede wszystkim, moi drodzy. Cudowna sprawa. Dobrze, temat dnia za nami. I również, tak jak przed chwilą, życzę Wam cudownego, cudownej, tak? Bo dzisiaj mam chyba środę, tak, cudownej środy. Buziaki.